Varys, zwany Pająkiem, piastował stanowisko starszego nad szeptaczami w Małej Radzie króla Roberta I Baratheona, kontynuując rolę, którą wcześniej sprawował za rządów króla Aerysa II Targaryena. Jego zadania obejmowały zarządzanie rozbudowaną siecią szpiegów i informatorów, dzięki którym pozyskiwał istotne informacje z całego królestwa. Wyjątkowe zdolności Varysa w gromadzeniu i interpretacji poufnych danych czyniły go niezastąpionym członkiem królewskiej administracji. Każda forma zaangażowania z Waszej strony, czy to subskrypcja, polubienie czy komentarz, ma dla nas ogromne znaczenie. To właśnie Wasza aktywność i zainteresowanie napędzają nas do ciągłego rozwoju i umożliwiają tworzenie coraz bardziej fascynujących treści na naszym kanale. Wasze uczestnictwo jest kluczowym elementem naszego sukcesu i inspiracją do dalszego działania. Varys, eunuch o obfitych kształtach, wyróżniał się łysą głową i miękkimi, bladymi dłońmi. Jego ramiona były zaokrąglone, a twarz okrągła i starannie przypudrowana. Otaczała go woń wykwintnych perfum, w których mieszały się nuty lawendy, bzu i wody różanej. Znany jako starszy nad szeptaczami, słynął z wyszukanych strojów i tajemniczej osobowości. Na dworze prezentował się w bogatych szatach z jedwabiu, aksamitu i adamaszku. Jego garderoba obejmowała złocone kamizelki, fioletowe i lawendowe szaty oraz wzorzyste tkaniny. Poruszał się bezszelestnie dzięki miękkim, spiczastym pantoflom. W okresach żałoby ubierał się na czarno. Charakter Varysa był równie złożony jak jego stroje. Zachowywał się wylewnie i służalczo, jednocześnie emanując tajemniczością i skrupulatnością. Jego uśmiech przebiegły i niepewny. Deklarował niechęć do przemocy i lęk przed krwią. Mówił zazwyczaj słodkim tonem, choć potrafił być ostry, gdy sytuacja tego wymagała. Jako wytrawny aktor Varys mistrzowsko zmieniał swój wygląd, głos, chód i zapach, wykorzystując przebrania, makijaż i peruki. Ta umiejętność pozwalała mu pozostać niezauważonym w różnych sytuacjach. Specjalnością Varysa było zdobywanie tajemnic, co przyniosło mu reputację wszechwiedzącego. Korzystał z rozległej sieci informatorów, w tym z grupy dzieci szpiegów zwanych małymi myszkami w Pentos lub małymi ptaszkami w Westeros. Taktyka Varysa polegająca na manipulacji informacjami i ludźmi sprawiła, że wielu na dworze uważało go za niegodnego zaufania.
Jednak prywatnie deklarował przywiązanie do porządku, stabilności i pokoju. Mimo że nie był prawdziwym lordem, zwracano się do niego tym tytułem ze względu na jego pozycję w Małej Radzie. Jako starszy nad szeptaczami, jego zadaniem było sianie niezgody wśród wrogów Żelaznego Tronu i zbieranie informacji o wydarzeniach w królestwie. Varys mieszkał w trzech przytulnych, pozbawionych okien komnatach pod północną ścianą Czerwonej Twierdzy, gdzie spał na kamiennym łożu. Wielki maester Pycelle twierdził, że Varys przyszedł na świat jako niewolnik w Lys. Według opowieści samego Varysa, jako osierocone dziecko dołączył do grupy wędrownych aktorów. Zespół ten dawał przedstawienia w wolnych miastach, Starym Mieście, a sporadycznie także w Królewskiej Przystani. Podczas pobytu w Myr Varys został sprzedany przez swojego opiekuna tajemniczemu mężczyźnie, który zaoferował za niego znaczną sumę pieniędzy. Nowy właściciel podał Varysowi specyfik, który sparaliżował jego ciało i odebrał mowę, pozostawiając go jednak świadomym. Następnie w trakcie mrocznego rytuału pozbawił go męskości, którą spalił w piecu. Po wszystkim porzucił okaleczonego Varysa na ulicy, skazując go na pewną śmierć. Varys, przepełniony nienawiścią do czarnoksiężnika, postanowił przetrwać za wszelką cenę. Od tego momentu czuł głęboką niechęć do wszystkiego, co związane z magią. By przeżyć, Varys imał się różnych zajęć, żebrał, prostytuował się i kradł. Z czasem stał się najzręczniejszym złodziejem w Myr, jednakże rosnąca konkurencja zmusiła go do ucieczki do Pentos. Tam Varys, będąc biednym i pogardzanym, sprzymierzył się z ubogim najemnikiem Illyrio Mopatisem. Razem stworzyli lukratywny interes. Varys kradł przedmioty od drobnych złodziei, a Illyrio zwracał je właścicielom za opłatą. Szybko stali się znani wśród okradzionych mieszkańców Pentos jako osoby, do których można zwrócić się o pomoc. Ten proceder szybko przyniósł im bogactwo. Varys, dostrzegając wartość informacji, zaczął tworzyć sieć szpiegów. Zbierali oni dane, listy, księgi i plany wpływowych osób. Jego agentami były głównie sieroty, które kupował i szkolił, nazywając je małymi myszkami. Majątek Varysa i Illyrio rósł dzięki zdobytym sekretom, a sława Varysa dotarła do króla Aerysa II Targaryena w Westeros. Aerys, stając się coraz bardziej paranoidalny, przestał ufać nawet najbliższym. Synowi Rhaegarowi, żonie Rhaelli i namiestnikowi króla, lordowi Tywinowi Lannisterowi. W 278 roku po śmierci lorda Steffona Baratheona Varys przybył na dwór Aerysa. Jako królewski szpieg w królewskiej przystani jego wpływy rosły wraz z nasilającą się paranoją władcy. Ser Barristan Selmy uważał, że zgnilizna w rządach Aerysa zaczęła się od Varysa, a maester Yandel zaliczył go do grona pochlebców króla. Varys skutecznie demaskował potencjalnych zdrajców, stworzył sieć szpiegów zwanych małymi ptaszkami i poznał wszystkie tajne przejścia w Czerwonej Twierdzy.
Ostrzegł Aerysa, że turniej w Harrenhal mógł być pretekstem dla Rhaegara do zjednoczenia lordów przeciwko ojcu. To skłoniło króla do udziału w turnieju. Po raz pierwszy od 4 lat opuścił Czerwoną Twierdzę. Podczas schyłkowej fazy rebelii Roberta po porażce Rhaegara nad Tridentem, Varys sugerował Aerysowi, aby nie wpuszczał armii Tywina Lannistera do miasta. Jednakże monarcha przychylił się do rady wielkiego maestera Pycella i otworzył bramy przed siłami Lannisterów. Niedługo potem, w trakcie szturmu na królewską przystań, szalony król poniósł śmierć z rąk Sir Jaime'a Lannistera, członka jego własnej gwardii królewskiej. W czasie uroczystości koronacyjnych Roberta I Baratheona ogłoszono akt łaski dla Varysa, wielkiego maestera Pycella oraz Sir Jaime'a Lannistera. Varys utrzymał swoją pozycję starszego nad szeptaczami na dworze nowego władcy. Działając w imieniu Roberta, Varys regularnie wysyłał podarunki, w tym miecze, kucyki i futrzane peleryny do Edrica Storma, nieślubnego syna króla, wychowywanego w końcu burzy. Przez lata Varys prowadził obserwacje i gromadził informacje dotyczące działań Viserysa Targaryena. To właśnie on powiadomił Małą Radę o nawiązaniu kontaktu między Selyse Florent a Czerwoną Kapłanką. Varys otrzymał od swego informatora Ser Jorah Mormonta wieść o zaślubinach Daenerys Targaryen z Khalem Drogo w Essos. Niezwłocznie przekazał tę informację powracającemu z Winterfell królowi Robertowi I Baratheonowi i jego nowemu namiestnikowi, lordowi Eddardowi Starkowi. W stolicy Varys zaprzeczył, by rozpoznawał sztylet z waleriańskiej stali użyty w zamachu na Brana Starka, choć lord Baelish twierdził, że broń należała niegdyś do niego, a potem do Tyriona Lannistera. Początkowo Eddard odnosił się do Varysa z niechęcią, lecz po turnieju namiestnika eunuch potajemnie ostrzegł go o planach królowej Cersei wobec Roberta. Varys zaoferował pomoc w śledztwie przeciwko Lannisterom, deklarując, że pragnie pokoju i stabilności. Wyjawił też, że poprzedni namiestnik padł ofiarą trucizny. Arya Stark przypadkiem podsłuchała rozmowę przebranego Varysa z Illyrio Mopatisem w lochach zamku, lecz nie rozpoznała rozmówców. Gdy Varys doniósł o ciąży Daenerys, Robert nakazał jej zabójstwo. Ranny podczas polowania król został poproszony przez Eddarda o odwołanie rozkazu. Po śmierci Roberta Varys służył nowemu królowi, Joffreyowi. To on wskazał Ser Barristana jako potencjalnego winowajcę śmierci poprzedniego władcy. Varys spróbował ocalić uwięzionego Eddarda, nakłaniając go do fałszywego przyznania się do zdrady. Mimo to Joffrey nieoczekiwanie zarządził egzekucję lorda Starka, ku zaskoczeniu wszystkich obecnych.
Podczas wojny Pięciu Królów, gdy lord Tywin Lannister prowadził kampanię wojskową, jego syn Tyrion objął stanowisko namiestnika króla. Wbrew zakazowi ojca Tyrion sprowadził do królewskiej przystani swoją kochankę Shae, umieszczając ją w rezydencji nieopodal Żelaznej Bramy. Podczas wizyty u Shae w złamanym kowadle Tyrion dowiedział się, że Varys już wiedział o jej obecności w stolicy. Tyrion i Varys nawiązali trudną współpracę, w ramach której starszy nad szeptaczami dostarczał namiestnikowi cennych informacji. Dzięki pomocy Varysa Tyrion przejął kontrolę nad Strażą Miejską Królewskiej Przystani. Varys poinformował go również o romansie Sir Lancela Lannistera z królową Cersei. Wspólnie z Sir Jacelinem Bywaterem Varys bezskutecznie poszukiwał zaginionej Aryi Stark. Pomagał Tyrionowi w ukrywaniu Shae, organizując tajne przejście z burdelu i znajdując dla niej ochroniarzy. W trakcie ich współpracy Varys opowiedział Tyrionowi historię swojej kastracji i przyznał się do wysłania Gendry'ego z Yorenem do Nocnej Straży, aby uchronić chłopca przed agentami Cersei polującymi na bękartów króla Roberta. Po rekonwalescencji Tyriona Lannistera po bitwie nad Czarnym Nurtem wznowił on współpracę z Varysem, który asystował mu w organizowaniu tajnych spotkań z Shae. Tywin, ojciec Tyriona, powrócił na pozycję namiestnika króla, natomiast Tyrion objął stanowisko starszego nad monetą, zastępując Petyra Baelisha. Varys brał udział w posiedzeniach Małej Rady z Tywinem. Razem zlecili Sir Gregorowi Clegane'owi, Sir Samuelowi Spicerowi i braciom Plum poszukiwania Sir Jaime'a Lannistera, który uciekł z niewoli w Riverrun. Kiedy Tyrion został oskarżony o morderstwo króla Joffreya I Baratheona podczas królewskich zaślubin, Varys zeznawał przeciwko niemu. Zaprezentował dokładne zapiski z ich rozmów oraz liczne pozornie obciążające dowody. Varys ogłosił także nagrodę za znalezienie zaginionej Sansy Stark, małżonki Tyriona, oraz wysłał rybaków do szpiegowania pozostałych sił Stannisa Baratheona na Smoczej Skale. Po wydaniu wyroku śmierci na Tyriona, Jaime zmusił Varysa do pomocy w ucieczce brata. Ten uśpił strażników i przeprowadził Tyriona tajemnymi przejściami pod Czerwoną Twierdzą. Gdy minęli drabinę prowadzącą do komnaty namiestnika, Tyrion wspiął się po niej, by zabić swojego ojca Tywina. W trakcie oblężenia Meereen Sir Barristan Selmy poinformował królową Daenerys Targaryen, że Sir Jorah Mormont szpiegował ją dla Varysa i Małej Rady w zamian za złoto i obietnicę ułaskawienia. Jorah przyznał się później Daenerys do współpracy z Varysem, wyjaśniając, że eunuch chciał ją obserwować, ale nie skrzywdzić. Mimo to Daenerys wygnała Jorę za zdradę.
Po odkryciu ciała swojego ojca Cersei Lannister wysłała Sir Merryna Tranta z Gwardii Królewskiej na poszukiwanie Varysa. Jednakże sprytny szpieg zniknął z Czerwonej Twierdzy bez śladu. Równocześnie zaginął strażnik więzienny o imieniu Rugen. Znalezienie w kwaterze Rugena monety z symbolem domu Gardener wzbudziło podejrzenia Cersei wobec domu Tyrell, który przejął władzę w Reach po podboju Aegona. Później okazało się, że Rugen był jednym z wielu przebrań Varysa. Cersei, pełniąca funkcję regentki swojego syna, króla Tomena I Baratheona, mianowała Qyburna nowym starszym nad szeptaczami. Qyburn przekazał, że wielu byłych szpiegów Varysa oferowało mu swoje usługi, co utwierdziło Cersei w przekonaniu o przeszacowaniu swojej wartości przez Varysa. Sir Jaime Lannister snuł różne teorie na temat losu Varysa. Podejrzewał, że mógł on uciec za wąskie morze z Tyrionem lub został zamordowany przez jego brata, a ciało zostało ukryte pod Czerwoną Twierdzą. Jaime zaczął również łączyć Varysa ze zniknięciem Tyrika Lannistera podczas zamieszek w Królewskiej Przystani. Tymczasem Sir Shadrich prowadził poszukiwania Sansy Stark, mając nadzieję na zdobycie nagrody wyznaczonej przez Varysa. Varys zorganizował podróż przez wąskie morze do Pentos dla Tyriona Lannistera, gdzie ten spotkał magistra Illyrio Mopatisa, dawnego przyjaciela Varysa. Tyrion odkrył, że podczas rebelii Roberta Varys, wierny Targaryenom, podobno zamienił księcia Aegona na dziecko z plebsu. Ponieważ królestwo uznało księcia za zmarłego podczas upadku królewskiej przystani, Varys zlecił przemycenie Aegona do Essos. Tam wychował go lord Jon Connington, były namiestnik króla i przyjaciel ojca Aegona, księcia Rhaegara. Varys rozpuścił fałszywą plotkę o jego śmierci z przepicia w Lys po wydaleniu ze Złotej Kompanii. Varys, Illyrio i Złota Kompania planowali ożenić nastoletniego Aegona z Daenerys Targaryen, królową Meereen, i osadzić go na żelaznym tronie. Inwazja Złotej Kompanii rozpoczęła się w Krainach Burzy. Wykorzystując tajne przejścia Czerwonej Twierdzy, Varys zabił wielkiego maestera Pycella. Następnie pod pretekstem wiadomości od Pycella zwabił Ser Kevana Lannistera, ówczesnego lorda regenta. Varys postrzelił Kevana z kuszy, wyjaśniając, że jego działania nie wynikają z nienawiści, lecz z faktu, że skuteczne przywództwo Kevana zagrażało planom Varysa i mogło zniwelować skutki szaleństw Cersei. Śmierć Kevana miała zaostrzyć konflikt między Lannisterami a Tyrellami, ułatwiając Aegonowi przejęcie władzy. Na koniec Varys polecił swoim małym ptaszkom skrócić cierpienia Kevana.